Piekarska i Częstochowska, więc to są nasze polskie te Matki Boskie, więc z Polski obrazy. Z ciekawszych rzeczy, jak tutaj Państwo popatrzycie, nasze trzy piękne pałacowe żyrandole, nie z tego budynku, ni z tej karczmy, ni z tej tam z budy, leżały na strychu w domu dziecka w centralnej Polsce. W opłakanym stanie na tym strychu. Się okazuje, jest to nasza polska produkcja, bo jest to Włocławek. Ale to nie jest oczywisty Włocławek. Są to lampy fajansowe. Każda z nich po 40 kg waży. Także hak, no nie tylko tutaj do sufitu podwieszanego jest zamocowany, to to wszystko przechodzi przez cały strych do więźby dachowej, żeby to się jakoś trzymało. Na całą Polskę, to jest Włocławek, model tych żyrandoli nazywa się Gdynia, na całą Polskę zostało 6 sztuk. U nas 3, w muzeum, gdzie były produkowane we Włocławku, mają jedną tylko i w Pałacu Kultury w Warszawie wiszą dwie pozostałe. Wymieniliśmy tutaj instalację elektryczną na nową, także one też pięknie świecą. I specjalnie mam je teraz wyłączone, żeby je Państwu uruchomić, żeby był efekt. Uwaga. O. Tak to się wszystko pięknie prezentuje. Fakt, że elektryk trochę tam robotę zepsuł, bo tu góra nie świeci, tam dół, ale to już pal 6. I jak wspomniałem, w opłakanym stanie były, dlatego na drucikach są podwiązane i popodklejane na klejach do ceramiki. Bo to nie jest jeden element, ten żyrandol, tylko z wielu elementów złożone. Ja tak delikatnie Państwu poruszam, że tu się wszystko rusza. Każdy ten koszyczek, każda ta fajeczka. Więc i z kichaniem w razie czego, żeby nam dzisiaj to nie poleciało. Przejdziemy sobie pod samą scenę, chodźcie Państwo. I tutaj pod samą scenę proszę podejść. Na całej szerokości się rozłożyć. Tutaj na samym środku sobie można stanąć, żebym ja nikomu nie zasłaniał. Poczekamy na wszystkich. Dobra. Dobrze. I teraz tak, tutaj z tych miejsc, czyli cała scena, cały pierwszy prawy boks i lewy za mną, to zaczynają się nasze najstarsze i najcenniejsze eksponaty, bo to już są eksponaty.